Patrzcie, kicia idzie polować na ptaki. A ja stanę jej na drodze. Ciekawe, czy do nas przyjdzie. O, ptaszki, wróbelki na balkoniku. Pa, jaka skupiona, gdzie ona idzie? Malutka, no nie bądź taka. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Wróbelki uciekły. Ale nie wszystkie. Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, jak poluje, nie. Zaraz zobaczymy, jak poluje. Przeszkadzam jej trochę. Siedzi w krzakach. Polowanie na wróble, idziemy bliżej. Ona również ucieka. Patrzcie. Widać ją tu czy nie widać? No jest w krzakach, no uciekła ewidentnie. I co teraz? Wybiegła do mnie, nawet nie zdążyłem jej nagrać, jak wybiega. No w końcu, ej, gdzie uciekasz? Pod samochód? No jak ty? Tak możesz. Przyszła się, przywitała i poszła. To było szybkie spotkanie. I poznanie.